On the first page of a story the future seemed so bright then this thing turned out so evil i don't know why i'm still surprised even Tomorrow be too late. Beat, I need a heart. Beat, a heart. Tell me, would you care to say? Daylight, and you're not here, so confused. But it's so clear, I'm sorry. I'm sorry for my love, for my love. It's like I'm winning at the same time I lose. I'm so scared, but it's so true, I'm sorry sorry for my love for my love uh, i swore some time ago i never let you down i never Adam Małysz, Hannu Lepisto, Adam tak Małysz spokojnie i czy ta wielka góra wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza? Po raz pierwszy wygrałby na Welikance. Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci? Doleci! Przeskoczył wszystkich! Brawo! Adam Małys! Siódme zwycięstwo w tym sezonie! A więc fantastycznie. Jakobsen będzie na miejscu szóstym. 40 punktów. Zatem Polak odrobił 60. Będzie miał 46 punktów. Zupełnie Miał być. Zapomniał. Kocham Cię. A imię? Kto? I miał być moje. Dawid I No. Musimy tańczyć. O, tak może być. I ty będziesz tak.

nie ma. To koszy pięćdziesiąt złotych. No, daj mi to, nie wbijaj mi palców. Ktoś tu sika. Co? Ktoś tu sika. Gdzie? Co? No masz powiedzieć, że na przykład, yy, jakby czy to powiedzieć, yy, żeby nas nie zbezcześcili, żeby nas nie zjedli w komentarzach, Chwentlę. bo to znasz pamięta się nie to nie komentujcie. Nie. No, no lepiej. <grym> Fajny ten aparat. Fajnie sobie nagrywać.